Patrząc na nasze życie, Jezus nigdy nie jest smutny, bo On zawsze widzi ten moment wyjścia. Przypomniałem się tutaj postać pani Wandy Ossowskiej, może ktoś z was słyszał. To była kobieta, już nie żyje, która w procesji Bożej, w procesji eucharystycznej, w procesji, przepraszam, z darami w Lublinie w 1983 roku niosła dary, kiedy mszę świętą sprawował na Majdanku Jan Paweł II. I ona była w pasiaku i uklęknęła przed Ojcem Świętym i powiedziała krótko, bo papież pytał, kim jesteście. Ona mówi, że była więźniem obozów i sowieckich, i niemieckich, i walczyła w powstaniu, komuniści jej nie dawali spokoju po wojnie. I papież powiedział: pani Wando, to niech pani o tym mówi, niech pani to głosi. I ona w wieku lat tam chyba 70 paru zaczyna pisać książkę, zaczyna jeździć po Polsce i głosić prelekcje. I to swoje życie, które byśmy delikatnie nazwali, no może niezbyt szczęśliwe, bo to właśnie wojna, obozy, utrata zdrowia, ona z tego robi wielki talent. Drodzy bracia i siostry, Ewangelia przedstawia nam temat, o którym możemy pomyśleć, że jest to jeden z tematów w Biblii, na których się trochę znamy i go rozumiemy, bo wiele jest bardzo tajemniczych tematów teologicznych, które Jezus objawiał ludziom, ale ten temat jest taki, wydawałoby się, prosty. Pan Bóg daje ludziom talenty, jednemu daje więcej, dwa, drugiemu mniej. No i trzeba te talenty rozwijać i potem będzie albo nagroda, albo kara. Używamy na co dzień słowa talent, mówimy, ktoś jest utalentowany, z podziwem patrzymy, że ktoś jest utalentowany. Mówimy, że z talentem trzeba współpracować, tak mówią muzycy, sportowcy. Talent właśnie może dotyczyć rzeczywistości artystycznej, sportowej, pedagogicznej, ktoś mówi kulinarny, też może być talent. Ale proszę zwrócić uwagę, że tutaj Ewangelia przedstawia nam, jak zwykle, bardzo w dwóch, trzech słowach materiał do przemyślenia, powiedzielibyśmy. Bo oto po pierwsze, ten Pan oddał sługom cały swój majątek. To nie to, że dał im część pieniędzy i tym zarządzajcie, a zresztę sobie zabrał gdzieś na podróż, czy miał w domu. On im oddał cały majątek. Cały majątek. Także musiał mieć do nich nieprawdopodobne zaufanie i przekazał im te talenty, to już Państwu przypomnę, to są kolosalne pieniądze. Jeden talent to był zarobek robotnika przez 20 lat. Ktoś tam liczył, że to tak z 15 milionów wychodzi. Jeden talent. On im dał potworne pieniądze i wszystko im oddał. Ma do nich wielkie zaufanie, wielkie zaufanie. Traktuje ich jako no, nie sługi, ale najlepszych współpracowników. I stąd jest takie oburzenie jego na tego trzeciego sługę, który zakopał swój talent głęboko i nie chciał go pomnożyć. Nie postarał się o to, by go Nie postarał się o to, by go pomnożyć. Drodzy bracia i siostry, są ludzie, którzy nie podejmują działania, bo wiedzą, że są mądrymi filozofami, dopóki nie zaczną działać. Dopóki się siedzi przy stole i się reformuje Polskę, Kościół, sąsiada, miejsce pracy, to wszystko jest łatwe. Ale jak się za coś weźmiemy, to zawsze mamy zaraz już coś idzie pod prąd. Każde działanie nas odkrywa. Każde działanie nas odkrywa. I niektórzy pod hasłami fałszywej pokory nie wchodzą w pewne projekty, w pewne rzeczywistości, w pewne powołania, bo tak naprawdę boją się, że się może okazać, że wcale oni tacy mocni nie są. Jak to powtarzał ksiądz Federowicz, ja też to wam powtarzam, spychy duma i spychy nieśmiałość. Spychy, taka jest mentalność, że ja to się w nie wycofam, ja niech inni to robią, są lepsi ode mnie. To jest też ukryta sprytnie pycha, w przeciwieństwie do takiej pychy klasycznej, kiedy ktoś myśli, że wszyscy patrzą się tylko na niego, że jego podziwiają i wszyscy muszą mieć podobne poglądy jak on. W tym tygodniu usłyszałem taką zabawną anegdotę, autentyczne wydarzenie. Pewien dziennikarz z programu Trzeciego Polskiego Radia, bardzo znany, ja jego nazwiska nie przytaczam, bo nie wiem, czy by sobie życzył, ale bardzo znany dziennikarz jechał samochodem, zatankował benzynę i poszedł zapłacić, mówi, proszę pani, chciałem zapłacić za benzynę, a ona mówi, pan z trójki, o, poznała mnie pani po głosie, tak, bardzo mi miło. A ona mówi, nie, ja tu mam dystrybutory wyświecone na ekranie. Także nieraz się nam odzywa, że wydaje się, że wszyscy mnie znają, wszyscy mnie podziwiają, ale z tymi wyobrażeniami to różnie może być. I chociaż Pan, powtórzę, Pan mu zaufał, to on się zdystansował do tego Pana. On nie traktował majątku tego Pana jako swojego, bo chociaż był tylko sługą, ale miał jakiś udział, korzystał z jego domu, z jego kuchni, z utrzymania. A mimo to traktuje go jako kogoś nie swojego. Tamci dwaj ten majątek Pana traktowali w pewnym sensie jako swój. Ryzykowali ogromnie, mogli dużo stracić, mogli się narazić na karę, ale jednak podjęli ten trud. Traktowali tego Pana jako kogoś bliskiego, a jego dom jako swój dom. To jest też pytanie, czy Kościół jest dla mnie moją sprawą, czy Kościół jest moim domem, czy sprawy Kościoła to są sprawy moje, czy jak słyszę, że coś się w Kościele złego dzieje, to ja się tym martwię, a jak się dzieje coś dobrego, to ja się tym cieszę. Czy mam satysfakcję, że znowu coś tam księża czy biskupi narozrabiali. Pamiętam taką przejmującą dla mnie scenę w Otwocku, kiedy proboszcz, człowiek już starszy, zobaczył przez okno, że kradną tuje. I wybiegł pod kościół jak stał, w kapciach, w takich spodniach niezbyt dworze wyjściowych, na szelkach. I taki starszy człowiek biegł tak nieporadnie. Wyglądał i mówił, ludzie tuje kradną, tuje spod kościoła kradną.
Nikt się nie ruszył. Pobiegł sam i tam ich jakoś postraszył, ale baliśmy się, że go tam pobiją, czy coś mu zrobią jeszcze. Ale właśnie, czy te tuje przed kościołem to są twoje tuje, czy to są proboszcza tuje, czy rektora? Ja pamiętam, byłem kiedyś na Jasnej Górze, przepraszam za taki banalny przykład, skorzystałem z toalety na Jasnej Górze, wychodzę i chcę wrzucić pieniążki, a ta pani mówi, ojej, ksiądz nie rzuca, przecież to wszystko wasze. Dowiedziałem się, że jestem właścicielem toalety na Jasnej Górze. No właśnie, co jest moje? Czy to jest mój kościół, moja święta Anna, czy to ja przychodzę, rzucam na tacę, biorę sobie to, co mi potrzeba, a nieraz nie biorę. Także problem talentów jest, wydaje się, dość prosty, ale jak to księża, skomplikujmy trochę rzeczy. Talent to dar i pewne tworzywo, a jednocześnie szansa. Chrystus ci daje różne talenty. Talentem nie jest otrzymanie czegoś, ale talentem jest brak czegoś. W świetle wiary talentem jest zdrowie. Ktoś jest zdrowy, silny jak byk, ale talentem może być choroba. Proszę Państwa, ile się rodzin pojednało i ile ludzi wyszlachetniało przez to, że w rodzinie ktoś zachorował, trzeba się nim było opiekować. Talentem ile małżeństw odnalazło wspólny język, ile rodziców odnalazło wspólny język z dziećmi przez jakąś chorobę. Choroba może być wielkim dobrodziejstwem dla człowieka. Zmarnować można zarówno zdrowie, jak zmarnować można brak zdrowia. Zmarnować można chorobę. Talentem jest na przykład to, że nie potrafisz się modlić, bo to cię ciągle niepokoi, to ciągle ożywia twoją słabą wiarę, że ciągle jesteś niezadowolony ze swoich modlitw. A to może doprowadzić do tego, że twoje życie duchowe będzie lepsze po jakimś czasie od tych, którzy swoją modlitwę uważają za bardzo dobrą i wspaniałą. Ja przypomnę Państwu taki przykład. Kiedyś na parafię przyszedł nowy ksiądz proboszcz i jak zaśpiewał jakąś część mszy świętej, to wszyscy zrozumieli, że nie będzie tutaj wielkiego artyzmu przez najbliższe lata w tym kościele. I on doskonale sobie zdawał sprawę, bo poprzednik był dość ładnie śpiewającym kapłanem i on, ten nowy ksiądz proboszcz, no żal mu się zrobił ludzi, że będą musieli słuchać takiego jego śpiewu przez teraz parę lat. I chcąc to wynagrodzić, założył scholkę młodzieżową, założył scholkę dziecięcą, zaopiekował się bardzo chórem i jego parafia po pewnym czasie jaśniała blaskiem fantastycznego poziomu muzycznego. A zaczęło się to wszystko od tego, że jemu, jak to mówimy, słoń na ucho nadepnął. Przez to, że coś, niektórzy mówią, dobrze z młodości nie groźnie zachorować. Wtedy się macie taką kontrolę nad swoim zdrowiem, człowiek się przygląda sobie i często żyje dłużej niż ci, którzy są zdrowi jak ryba. Taką historię ktoś dla dzieci opowiadał, że rosły sobie trzy palmy i szedł zły człowiek i na jedną palmę położył kamień. Kiedy wracał po latach, ta palma z kamieniem wyrosła najbardziej. Kamień może być talentem. Może dać ci wzrost.
Dlatego święty Augustyn powiedział, miłującym Boga wszystko pomaga ku dobremu, nawet grzech. Grzech może być talentem. Proszę Państwa, ktoś narozrabiał, no na szczęście nie jakoś tragicznie i od tamtego czasu powiedział sobie stop z tą dziedziną, w której sobie nie dał rady i rzeczywiście uchroniło go to od czegoś o wiele gorszego. Patrząc na nasze życie, Jezus nigdy nie jest smutny, bo On zawsze widzi ten moment wyjścia. Przypomniałem się tutaj postać pani Wandy Osowskiej, może ktoś z was słyszał. To była kobieta, już nie żyje, która w procesji Bożej, w procesji eucharystycznej, w procesji, przepraszam, z darami w Lublinie w 1983 roku niosła dary, kiedy mszę świętą sprawował na Majdanku Jan Paweł II. I ona już była w pasiaku i uklęknęła przed Ojcem Świętym i powiedziała krótko, bo papież pytał, kim jesteście. Ona mówi, że była więźniem obozów i sowieckich, i niemieckich, i walczyła w powstaniu, komuniści jej nie dawali spokoju po wojnie. I papież powiedział, pani Wando, to niech pani o tym mówi, niech pani to głosi. I ona w wieku lat tam chyba 70 paru zaczyna pisać książkę, zaczyna jeździć po Polsce i głosić prelekcje. I to swoje życie, które byśmy delikatnie nazwali, no może niezbyt szczęśliwe, bo to właśnie wojna, obozy, utrata zdrowia. Ona z tego robi wielki talent. Ja ją spotkałem na Mokotowie kiedyś i mówię, pani Wando, co słychać? Ona mówi, prowadzę rekolekcje. O, prowadzi pani rekolekcje. A gdzie pani prowadzi rekolekcje? W Zasadniczej Budowlanej. Na samą dźwięk tej nazwy tej edukacyjnej placówki mi się gorąco zrobiło. I co, słuchają pani? Pierw zapytam, o czym pani ma te rekolekcje? Ona mówi, dużo mówię o patriotyzmie. Słuchają pani? Nie wiem, ale chyba słuchają, bo dzisiaj w przerwie przyszło takich trzech w marynarkach przerośniętych i mówią do mnie, panie Wandziu, jakby wybuchła wojna, dalibyśmy radę? Proszę państwa, powtarzam, ona już wtedy miała chyba z 80 lat. I szła do młodzieży opowiadać im nie dowcipy, kawały, tylko opowiadać o wojnie, o tym, o bohaterstwie. I to, co ktoś by nazwał przekleństwem jej życia, ona uczyniła z tego talent. Dzisiaj pierwsze czytanie mówi tak pięknie o talencie, który nazwiemy kobiecością. Zaczyna się to, ten fragment Księgi Przysłów, od zwrotu, od pytania. Niewiastę dzielną któż znajdzie? Kto znajdzie dzielną niewiastę? Już tyle set lat temu ten problem był. I kto znajdzie prawdziwie dzielną niewiastę? Wydawać by się mogło, że teraz autor przytoczy jakąś postać Debory czy Rut, kobiet dzielnych, wojujących. A co to jest dzielna niewiasta według Księgi Przysłów? O len się stara i wełnę, pracuje starannie rękami, palce chwytają wrzeciono, otwiera dłoń dla ubogich.
Aż nie chce mi się wierzyć, że przed wiekami był ten sam problem, co teraz. Proszę Państwa, trzeba być odważną kobietą, żeby powiedzieć, a ja jestem gospodynią domową i się świetnie w tym czuję. Fantastycznie. Świat tak postraszył kobiety, że ty przy garach nie zostawaj. Te gary takie, perspektywa przerażająca dla tej kobiety zostać przy garach. Tylko realizuj się zawodowo, realizuj swoją osobowość, realizuj swoje właśnie talenty, rozwijaj swoje talenty, bo w domu to wiesz, ktoś ładnie zauważył, nie mówmy o kobietach, które nie pracują zawodowo, że one nie pracują, bo one są w domu pielęgniarkami, ekspertami od wyposażenia wnętrza, kucharkami, pielęgniarkami, psychologiem dla dzieci i dla męża, kiedy coś się nie wiedzie. I trzeba być rzeczywiście odważnym, żeby się do tego przyznać, że ja nie mam ochoty się realizować tak zawodowo, chociaż to nie jest nic złego, proszę mnie źle nie zrozumieć. Tym niemniej, żeby czynić tą pracę taką bardzo pokorną. Przypomnę Państwu ten dar Chrystus, Pan Bóg stwarzając Ewę, wszystko to przemyślał, o ile tak mogę powiedzieć, i dał ją jako źródło życia, czy może jakiejś energii dla Adama. Państwo wiecie, mężczyzna żyje wtedy, kiedy jest napędzany, może to złe słowo, bardzo, bardzo techniczne, kiedy jest ożywiany pięknem kobiety. Proszę zwrócić uwagę, Adam się pierwszy raz odzywa w Biblii, kiedy zobaczył Ewę. Ta jest kością z moich kości, ciałem z mojego ciała. I taka jest przez wieki rola kobiety, żeby zachwycała pięknem. Zachwycała pięknem. Proszę oczywiście nie utożsamiać piękna kobiety z atrakcyjnością jakąś erotyczną, powiedziałbym, bo to, nie, no to są powiązane rzeczy, ale można mieć 80 lat, mieć i być bardziej kobiecą kobietą niż jedna dwudziestoparolatka. Pamiętam, kiedy pracowałem w Otwocku, pewnego dnia siedziałem przy biurku i patrzyłem przez okno, kiedy młody kościelny rąbał drewno, miał tego drzewa do porąbania na jakieś 2-3 godziny. Przyszły trzy studentki, zatrzepotały rzęsami, porąbał to drewno w 20 minut. Potem zaczął rąbać pieniek do rąbania drewna, a kiedy zaczął walić w ziemię, to już mówiłem, kulę ziemską rozbija. I to działa wszędzie, proszę Państwa, we wszystkich powołaniach, i kapłańskim, i zakonnym. My, księża, współpracujemy z kobietami i też chcielibyśmy być zachwyceni ich pięknem duchowym, pięknem życia. Pójdźcie Państwo do każdej galerii w Warszawie, w Helsinkach, w Budapeszcie. Zobaczycie na obrazach wiele kobiet leżących na sofie, ma kwiaty we włosach. Często jest naga, to jest akt i ludzie wstają, zachwycają się, jakie to piękne. Natomiast na palcach jednej ręki policzymy w tej galerii obrazy, że facet leży na sofie. A jak facet leży na sofie, to się ma ochotę powiedzieć, stary, weź się za jakąś robotę. Kobieta zmienia świat pięknem. Od czego zaczął Adam? Po pierwsze zaczął od Ewy, nie od Adama. Przepraszam, od kogo zaczął szatan? Od Ewy. I co po Ewie powiedział?
Ewo, Pan Bóg ci podobno nie dał wszystkich drzew. Jedno drzewo jest zakazane dla ciebie. No tak, tak. Widzisz, gdybyś była piękna, to Bóg by był tak tobą zachwycony, że oddałby ci wszystko, a On ci czegoś nie oddał. To jest największe marzenie każdej kobiety. Być tak piękną, że będę kogoś ożywiać, przy tobie mi się chce żyć i że ten mój wybrany odda mi wszystko, zafascynowany moim pięknem. Żadna kobieta nie pójdzie na taki układ, że narzeczony jej powie, biorę z tobą ślub, ale raz do roku to się spotkam na 3 dni z moją byłą dziewczyną. Ja ci dam byłą dziewczynę. Wszystko, wszystko dla mnie. Proszę pamiętać, kobieta i mężczyzna stworzeni na podobieństwo Boga mają cechy Boga. Bóg jest Bogiem zazdrosnym. Bóg jest Bogiem zazdrosnym i kobieta też jest zazdrosna. Chce zafascynować, powtarzam, i ożywić mężczyznę. Nieraz się na pielgrzymce to widziałem. Stoją zmęczeni księża i klerycy i nagle pojawia się młoda siostra zakonna. Oni się prostują natychmiast, kawałem się przypominają. Może siostrę gdzieś podwieźć, ale ksiądz nie ma samochodu, nie szkodzi. To dla pięknej kobiety się wszystko zrobi. I dlatego, drogie panie, waszym powołaniem, waszym talentem ma być to piękno. I powtarzam, najlepszy gabinet kosmetyczny to konfesjonał, żeby szatan nie pobrudził nas grzechem. To jest oddzielny temat, bardzo szeroki, że kiedy kobieta przestaje wierzyć w swoje piękno, przestaje wierzyć w to, że mężczyzna będzie jej ochroniarzem i będzie się nią opiekował i zaczyna kontrolować mężczyznę. Czy on się mną opiekuje? Biorę sprawę w swoje ręce. A tak być nie wolno. Każdy mężczyzna, któremu się odbierze odpowiedzialność, nigdy nie dorośnie. Jak pan Pulikowski opowiadał, przyszła do niego pewna pani, mówi, mój mąż jest nieodpowiedzialny. A jaką mu pani daje odpowiedzialność? No nie mogę dać mu odpowiedzialności, bo on jest nieodpowiedzialny. Ale on się nie staje odpowiedzialny, jeśli pani da... I tak koło się zamyka. Drogie panie, to tak podpowiem wam, trzeba z mężczyzną wygrać taką bitwę psychologiczną, bo każdy mężczyzna czeka na jedne słowa od żony. A jak już cię mam prosić, to sama zrobię. Świetny pomysł, mówi. Jakbyś potrzebowała konsultacji, jestem w pokoju, oglądam mecz. A trzeba komunikat dać taki. Drogi mężu, dom się nam zawali, dzieci weźmie opieka społeczna, nas wyparcelują stąd, ale ja za ciebie nie zrobię ani jednej rzeczy. Nasz syn ma na przykład 17 lat i to ty pójdziesz na wywiadówkę do szkoły, a nie ja. Ty z synem powinieneś omawiać te sprawy już życiowe, szkolne i zawodowe. I dlatego kobiety są nieprawdopodobnie atakowane właśnie w tej dziedzinie niewiary w swoje piękno. Jak się rozmawia z kobietami, to bardzo często można usłyszeć, jestem tak, za bardzo uczuciowa, za bardzo podatna na zranienia, za bardzo uparta, za duża bałaganiara, za dużo pieniędzy wydaje. Natomiast za mało ładna, za mało szczupła, za mało wytworna, za mało zdyscyplinowana. A co pani ma akurat? Nic.
Tu mam za dużo, tu mam za mało. I jedna pani powiedziała mi, ja mam imię urządzenie kuchenne. Natomiast ksiądz Tischner ładnie opowiadał, jak to małe, małe dziewczynki to czują, ich tego nie trzeba uczyć. Proszę Państwa, dać małym dziewczynkom kawałek materiału, od razu będą stroje, od razu będą jakieś kokardy, od razu będą jakieś chusteczki z tego wszystkiego. A dać chłopakom widelce i noże do rąk, od razu zaczynają strzelać przy stole z tego. To natura jest dobrze zaprogramowana przez Pana Boga, tylko żebyśmy jej nie korygowali. Ksiądz Tischner opowiadał, że rozmawiał kiedyś z małą dziewczynką i pyta, dziewczynko, a jak myślisz, z całego stworzenia, co się Panu Bogu tak naprawdę udało? A ona mówi, <laughs> chyba ja. To bardzo piękne, bardzo pięknie, bardzo mądrze odpowiedziała. I na koniec, po tej krótkiej refleksji o talencie kobiecości, drogie panie, nie bójcie się być kobietami, bo kobieta pyta świat, jaka ja mam być? A świat mówi, jaka masz być? No jaka ja mam być jako kobieta? No jak to jaka? Masz przeklinać jak facet, jeździć samochodem jak facet, pić jak facet, kląć jak facet. Ale ja nie chcę być facetem, ja chcę być kobietą. I tu świat milknie. Feministki są to biedne kobiety, bo chcą być koniecznie żyć jak mężczyźni i jednocześnie tych mężczyzn nie cierpią. I tak się często zdarza. I jeszcze o ostatnim talencie powiem. Talent do budzenia talentów. Ksiądz ojciec Sali z tego miejsca na rekolekcjach kiedyś mówił o dwóch rodzajach promotorów prac magisterskich czy doktorskich. Jeden jest taki, że pomaga, ale mówi, musisz do swojego ucznia, studenta, mówi słusznie, musisz sam przekartkować te książki, musisz sam przeczytać tą lekturę i potem będziemy pisać. A nie jeden profesor mówi, to już jakoś mamy się tu męczyć, to ja za ciebie tą pracę napiszę i to będzie szybciej. Otóż właśnie Pan Bóg jest takim promotorem naszej pracy magisterskiej, która nazywa się życie człowieka, że jest gotów z nami współpracować, ale za nas tego nie napisze. I skoro było trochę o kobietach, to troszeczkę o mężczyznach. Obudzić talent męskości. W XIX wieku jeden z podróżników planował wyprawę na biegun północny i dał takie ogłoszenie. Mężczyźni jako ochotnicy poszukiwani na niebezpieczną wyprawę. Niskie płace, nieludzkie zimno, długie miesiące w kompletnej ciemności. Szczęśliwy powrót wątpliwy. Możliwość zdobycia sławy i uznanie, jeśli wyprawa się powiedzie. Zgłosiło się 5000 facetów. 5000. Bo trafione to było w serce męskie. Do Jezusa ktoś powiedział, pójdę za tobą dokądkolwiek się udasz. I Jezus nie mówi, chwała Bogu, witaj w klubie chrześcijan. Nie, Jezus mówi, lisy mają nory, ptaki gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzie by mógł głowę oprzeć. Dzisiaj często Kościół jest reklamowany jako Panadol Extra. Przyjdź na nabożeństwo, przyjdź do spowiedzi, przyjdź na rekolekcję, a ci się w życiu poprawi, będziesz bardziej taki szczęśliwy. Niekoniecznie. My nie musimy prosić ludzi, żeby wstępowali do Kościoła. My musimy stawiać im pytanie, czy się nadajesz na chrześcijanina. Właśnie niskie płace, nieludzkie zimno, długie miesiące w kompletnej ciemności.
Drodzy bracia i siostry, starajmy się więc patrzeć na ten problem talentów oczami wiary i talentem może być to, że ktoś właśnie cię czymś obdarował, a może ktoś cię okradł i to też może być talent. Powtarzam, Jezus nigdy nie patrzy ze smutną miną na nasze życie, bo On ma wyjście z najbardziej trudnych sytuacji dla nas przygotowane, tylko żebyśmy te Jego talenty wszystkie, wszystkie odkryli i za wszystkie Mu z serca dziękowali. Amen.